Dzisiaj zapraszam Was do bajki o kulawnie Będziecie wszystkimi postaciami z tej bajki. I będziecie musieli pokazywać wszystko to, co pokazują moje postacie. Czyli, kiedy będziecie straszliwą, złą macochą, będziecie musieli dokładnie pokazać jej ruchy, być straszni, chodzić, tupać, a i nawet krzyczeć: Zaczynamy. Dawno temu, ze górami, za lasami. W pewnym wielkim zamku mieszkała sobie zła i okrutna macocha. Chodziła po tym zamku, wstańcie teraz, tupała i krzyczała. AAAAAAAAH! Możecie krzyczeć! Jej jedynym marzeniem było być najpiękniejszą. Więc codziennie chodziła i mówiła: Ja chcę być najpiękniejsza. Mówcie, ja chcę być najpiękniejsza. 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 Pewnego dnia wezwała do siebie magiczne lustro. Stańcie na środku. I powiedzcie: Lustro do mnie! Lustro do mnie! Wtedy pojawiło się magiczne lustro. Teraz będziecie lustrem. Musicie się dziwnie ruszać. Bardzo dziwnie ruszać. Stańcie na środku! Obok macoch! Ruszamy się dziwnie! Jak magiczne lustro! Lustro stanęło! A macocha zapytała: Lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy na świecie. Mówcie ze mną. Teraz jesteście macochą. Lustereczko! Powiedz przecie. Przecie! Kto jest najpiękniejszy na świecie? Lustro, teraz jesteście lustrem. Zatrząsło się! I odpowiedział. Ty, macocho. Ty, macocho! Macocha podskoczyła. Zgadźcie. Kura! Ale, lustro niestety dokończyło. Ale, śnieżka jest ładniejsza. Macocha zaczęła krzyczeć. Stańcie na szutku i zacznijcie. O nie! Chodziła po pokoju i mówiła: O nie, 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 nie. Postanowiła, że zobaczy śnieżkę, jak wygląda. Śnieżka była piękna i delikatna. Miała bardzo delikatną sukienkę, lekką, zwiewną taką właśnie i pięknie tańczyło. Teraz będziecie, będziecie śnieżkami. I będziecie przepięknie tańczyć. O. Śnieżka przybyła. Weźcie sobie chusteczkę do nosa i będziecie tańczyć z chusteczkami, lekko poruszając się. Biegnijcie po chusteczki. Śnieżka przyszła i zaczęła lekko, delikatnie tańczyć. Była rzeczywiście piękna. Ruszamy się. Macocha stała i patrzyła na nią strasznym wzrokiem, ale Śnieżka tańczyła lekko i delikatnie. Macocha krzyknęła, dusz tego! Śnieżka od razu przestała tańczyć. Powiedziała do niej macocha. Stańcie i powiedzcie, pójdź, nazbieraj mi jagód. Pójdź! Nazbieraj mi jagód! Śnieżka była dobra i odpowiedziała dobrze i pobiegła do lasu. W tym momencie macocha zaczęła drapać się po głowie. Trapiemy się. I krzyknęła. Już wiem. Razem ze mną. Już wiem! I wezwała do siebie strasznego myśliwego. Był straszny. Myśliwy przyszedł i stanął. A macocha powiedziała mówcie, do, mówcie, pójdź do lasu i zgładź śnieżkę. Pójdź do lasu! Strasznym głosem mówcie. Pójdź do lasu i zgładź śnieżkę. Ale myśliwy powiedział: Stajemy prosto i mówimy. Dobrze. Myśliwy poszedł prosto do lasu. Czekał na tą biedną małą śnieżkę, która chodziła i zbierała. Schował się za krzakiem. Śnieżka. Tańczyła. Stajemy, tańczymy. Myśliwy wyskoczył z krzeków i krzyknął. Aaah! Skaczemy do góry i krzyczymy. Aaah! Śnieżka zaczęła dygotać. Nie, ty nie dygoczysz. Śnieżka zaczęła cała trząść się ze strachu. Myśliwy powiedział, muszę cię zgładzić. Stańcie i powiedzcie jeszcze raz ze mną, muszę cię zgładzić. Wyciągnął straszliwą maczugę i już miał zgładzić Śnieżkę, kiedy ta padła na kolana i prosiła, nie rób mi krzywdy. Klęczymy i mówcie, nie rób mi krzywdy. Nie rób mi krzywdy. Ale ten już przygotowywał się, żeby zamachnąć. Mówcie, nie, nie rób mi krzywdy. Nie rób mi krzywdy. W końcu wypadła mu maczuga i powiedział: Dobrze, ale nigdy więcej nie wracaj do zamku. Śnieżka powiedziała: Dobrze. Została sama, samiutka w lesie i cała się trząsła. Teraz trzęsiemy się wszyscy. Trzęsiemy się. Z lasu wyszedł Krasnoludek. Był jeden. Jeden wesoły Krasnoludek. Teraz jesteście Krasnoludkami. Już się nie trzęsie. Będziecie iść po lesie i wesoło podskakiwać, rozglądać się. To tu, to tam. Śnieżka siedzi. Krasnoludek idzie. Idziemy, podskakujemy po całym pokoju. W końcu krasnoludek zatrzymał się. Przyjrzał się. Przyglądamy się, kręcimy głową. I zapytał. Kim jesteś? Ja będę Śnieżką. Jestem Śnieżką. Zapytajcie mnie, kim jesteś? Kim jesteś? Jestem śnieżką. Dlaczego jesteś w lesie? Zapytajcie, dlaczego jesteś w lesie? Dlaczego jesteś w lesie? Zła macocha chce mnie zgładzić. Krasnoludek pomyślał i powiedział, chodź ze mną, pójdziesz do mnie do domku. Złapali się razem za ręce, wstajemy, trzymamy się i wesoło skaczemy po całym pokoju. Idziemy prosto do domu krasnoludka. Zatrzymali się w domku, a krasnoludek powiedział: To jest mój domek. Ja idę do kopalni, a ty tu posprzątaj. Wstajemy i jesteśmy Śnieżką. Mówcie, dobrze. Śnieżka zaraz zabrała się za pracę. Jak tylko krasnoludek poszedł do kopalni, od razu wyciągnęła szmatkę, ścierkę. I zaczęła wszystko sprzątać. Teraz będziecie biegać i wszystko wycierać. Kiedy się zmęczyła, usiadła. I wtedy przyszła macocha. Przyszła macocha. Śnieżka. Nie rozpoznała jej od razu. Idziemy. Zapomniałem. Z czerwonym pomidorem. Nie lubi jabłek. Weźmiemy pomidora. Z czerwonym pomidorem. Przyszła. Powiedziała, masz tu ode mnie czerwonego pomidora mówcie masz tu ode mnie czerwonego pomidora masz tu ode mnie czerwonego pomidora Śnieżka powiedziała dziękuję wzięła ugryzła i padła leżymy macocha krzyknęła hura jestem najpiękniejsza i Wróciła do zamku. Śnieżka biedna leżała sama. I pewnie tak właśnie bajka by się skończyła, gdyby nie nasz książę, przyjechał na wieczór. Macie wierzchowca, to weźcie sobie poduszkę. Usiądźcie na poduszce i jedziemy na poduszce. Zatrzymał się obok śnieżki i krzyknął. Takiej pięknej jeszcze nigdy nie widział. Podszedł i w tym momencie pochylił się nad nią. Ja zasłonię, żeby nie było widać. I delikatnie musnął ją. Śnieżka wstała, popatrzyła na niego. Złapali się za ręce i zaczęli razem tańczyć. Jak macie jakąś parę, to tańczymy! bajkę i wielkie brawa dla Was! Żegnam się już z Wami i do zobaczenia w następnej bajce. papa pa, Do widzenia!